W tym wideo wyjaśnimy tagi związane z tabelami. Możesz nauczyć się z kilku przykładów tabel podczas podglądu w Visual Studio Code. Najpierw spójrzmy na przykład użycia tagu table. Tag table służy do tworzenia tabeli, która organizuje i wyświetla dane w wierszach oraz kolumnach. Tag table wizualnie organizuje dane i tworzy tabelę z wieloma wierszami i kolumnami. Wiersze są definiowane za pomocą tagu tr, komórki nagłówka za pomocą tagu th, a komórki danych za pomocą tagu td. Styl i układ tabeli można dostosować za pomocą CSS. Następnie przyjrzyjmy się tagowi tr. Tag tr służy do definiowania wierszy w tabeli. Tag tr jest używany do tworzenia każdego wiersza tabeli zawierającego komórki td lub th. Każdy wiersz może zawierać wiele komórek, tworząc ogólną strukturę tabeli. Następnie przyjrzyjmy się tagom th oraz td. Tag th definiuje komórkę nagłówka tabeli. Zazwyczaj używane w wierszach nagłówka, zawartość komórek jest pogrubiona i wyśrodkowana. Tag td definiuje standardową komórkę danych tabeli, która wyświetla zwykłe dane tabeli. Następnie przyjrzyjmy się atrybutom colspan i rowspan. Atrybuty colspan i rowspan są używane, gdy komórka tabeli zajmuje wiele kolumn lub wierszy. Atrybut colspan pozwala komórce rozciągać się na kilka kolumn. Atrybut rowspan pozwala komórce zająć wiele wierszy. Następnie przyjrzyjmy się tagom thead, tbody i tfoot.
Tag thead jest używany do definiowania sekcji nagłówkowej tabeli. Zazwyczaj zawiera nagłówki kolumn. Tag thead znajduje się na górze tabeli i definiuje tytuły lub nagłówki kolumn. To pomaga wyraźnie odróżnić sekcje danych. Tag tbody definiuje główną sekcję tabeli. Zawiera wiersze z danymi. Tag tbody zawiera główną część danych tabeli. Znajduje się pomiędzy wierszami otoczonymi tagami thead i tfoot. Tag tfoot definiuje dolną część tabeli, która zawiera sumy lub notatki. Tag tfoot znajduje się na końcu tabeli i jest używany do wyświetlania sum lub innych adnotacji. Jest szczególnie przydatny podczas podsumowywania lub wyświetlania sum dla dużych zbiorów danych. Następnie przyjrzyjmy się tagom caption i colgroup. Tag caption dodaje podpis, nagłówek, aby treść tabeli była bardziej przejrzysta. Zazwyczaj znajduje się na górze tabeli i służy do podsumowania ogólnej zawartości tabeli. Tag colgroup grupuje kolumny w tabeli i jest używany do stosowania stylów lub układów. Możesz określić kolory tła lub szerokości dla określonych kolumn, włączając tag col. Przyjrzyjmy się kolejnemu przykładowi tabeli z wykorzystaniem dotychczas omówionych tagów. Tag table jest używany do tworzenia tabeli, która wyświetla dane w wierszach i kolumnach. Tag thead grupuje wiersze nagłówkowe tabeli. Zazwyczaj zawiera tagi th, które pełnią rolę nagłówków. Tag tbody grupuje główną zawartość tabeli. Zazwyczaj zawiera wiersze danych składające się z tagów td.
Tag tfoot grupuje wiersze stopki tabeli. Nadaje się do wyświetlania sum lub notatek. Tag colgroup grupuje kolumny tabeli i jest używany do stosowania stylów do nich jako całości. Tag caption dodaje podpis lub nagłówek do tabeli, ułatwiając użytkownikom zrozumienie jej zawartości. Atrybut colspan pozwala komórce rozciągać się na kilka kolumn. Atrybut rowspan pozwala komórce zająć wiele wierszy. Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Następnym razem wyjaśnimy znaczniki związane z multimediami. Mam nadzieję, że ten film pomoże poprawić Twoje życie programistyczne. Subskrybując kanał, możemy dostarczać więcej przydatnych informacji.